Wydarzenia rocznicowe mają to do siebie, że przywołują różnego rodzaju skojarzenia, ale pełne, mając na myśli wydarzenia rocznicowe, jeżeli idzie o wymiar czasowy, godne są tego, aby obchodzone były we właściwy sposób. 100 lat polskiego lotnictwa morskiego, 100 lat wydarzeń, które miały miejsce nad Zatoką Pucką, nad Puckiem, nad Morzem Bałtyckim, 100 lat polskich hydroplanów, 100 lat bazy Morskiego Dywizjonu Lotniczego, 100 lat i można byłoby tą setkę wymieniać, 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 wymieniać. Ale gdyby nie zaangażowanie kilku osób, gdyby nie myśl, która przekuta została w czyn, gdyby nie realizacja <clears throat> zwykłej wizji, to mniemam, że obchody stulecia polskiego lotnictwa morskiego w środowisku cywilnym, nie zaś wojskowym, miałyby zupełnie inny wymiar. Burmistrz miasta Pucka, Hanna Pruchniewska, niewiasta, w chwili, kiedy padła propozycja ze strony mówiącego te słowa oraz profesora Stanisława Januszewskiego, iż należałoby z punktu widzenia owej rocznicy pozostawić po sobie dla potomnych opracowanie książkowe, odpowiedziała bez wahania: tak, działajcie panowie. 100 lat lotnictwa morskiego Rzeczpospolitej, 100 lat morskich skrzydeł Polski, 100 lat to opracowanie, które w chwili obecnej pokazuję Państwu. 100 lat to księga, która powstała przy wyjątkowym zaangażowaniu kilkunastu badaczy. Jeżeli zerkniemy na zjawisko Glady na Zatoce Gdańskiej, <clears throat> na Zatoce Puckiej szczególnie, jeżeli popatrzymy na rolę Półwyspu Helskiego, jeżeli zadamy sobie pytanie, cóż można było zawrzeć w opracowaniu książkowym, które powstawało w spokoju, a co najważniejsze, w bardzo dobrej współpracy. Co nowego przede wszystkim.
Opracowanie, które trzymam w ręku, opracowanie, które możecie Państwo dostać również do własnych zbiorów, a znajduje się ono w księgarni przy ulicy Gdańskiej, a w przypadku wglądu ze zwrotem można po nie sięgnąć w bibliotece publicznej w Pucku, jak i w bibliotece szkoły podstawowej. To spojrzenie na dzieje lotnictwa morskiego w basenie Morza Bałtyckiego przez pryzmat faktów, które do tej pory były nieomawiane. Profesor Maciej Franc był tym, który w ramach popularnego wstępniaka zaprezentował narodziny lotnictwa morskiego. Doktor Tomasz Matuszak w artykule o dominacji w powietrzu spojrzał na tak zwane wojsko dmuchane, czyli na rolę wojsk balonowych nad morzem w dobie Rzeczpospolitej. Tej, która jako druga Rzeczpospolita pojawiła się na mapie Europy po puckich zaślubinach. Roman Kozłowski z Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie przedstawił działania 304. Dywizjonu Bombowego Ziemi Śląskiej imienia księcia Józefa Poniatowskiego w okresie II wojny światowej nad Szarymi Biskajami. Natomiast Ireneusz Bieniecki, znawca lotnictwa Wojsk Ochrony Pogranicza, przedstawił siły powietrzne tychżeż w latach 1958-1991, a następnie w latach 1991 i 2004. Dr Jakub Marszałkiewicz zaprezentował historię techniki lotniczej w aspekcie czy podwozie kołowe w pływaku lotniczym, czy też nie. Natomiast pułkownik dr Andrzej Truskowski, jedyny reprezentant środowiska lotniczego w naszym opracowaniu, reprezentant bynajmniej nie Gdyńskiej Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej, a Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie, zadał sobie pytanie, czy Polsce potrzebne jest lotnictwo Marynarki Wojennej. Michał Plawec, Czech, zaprezentował narodziny i chrzest bojowy lotnictwa morskiego Austro-Węgier na Adriatyku. Profesor Andrii Kharuk z Ukrainy zaprezentował lotnictwo morskie Ukrainy w latach 1992-2019. Apolonus czystej krwi. Piotr Rapiński spojrzał na lotnictwo morskie w Finlandii w czasie wojny zimowej w 1939 roku. Spod znaku bohaterów lotnictwa morskiego Profesor Stanisław Januszewski zaprezentował Polaków w lotnictwie morskim Wielkiej Wojny. Dmitrij Mitiurin z Rosji zaprezentował wkład Stanisława Stolarskiego w rozwój radzieckiego lotnictwa morskiego po I wojnie światowej. Profesor Tadeusz Kondracki przedstawił tekst Od lotnictwa morskiego do ścigaczy jako przykład niezwykłej biografii kapitana Janusza Sokołowskiego, a pani Agnieszka Jędrzejewska zaprezentowała postać komandora porucznika pilota Kazimierza Szalewicza, ostatniego dowódcy Morskiego Dywizjonu Lotniczego w Pucku doby wojny. Waldemar Praus pochylił się nad problematyką biografii porucznika obserwatora Zdzisława Juszczakiewicza, wyciągając zza przeszłości zupełnie nieznane fakty, a w dziale Muzealnictwo Lotnicze Mariusz Niestrawski i Władysław Szarski poświęcili się roli muzealnictwa w historii lotnictwa morskiego. Opracowanie to, które prezentuję, ma to do siebie, że jest zupełnie nowym spojrzeniem na historię lotnictwa morskiego Rzeczpospolitej, jak i lotnictwa morskiego w basenie Morza Bałtyckiego. Mówiący te słowa zawarł w tym opracowaniu tekst poświęcony porównaniu sił polskiego lotnictwa morskiego z lotnictwem morskim Litwy, Łotwy i Estonii, słowem w tym układzie krajów, które powstały po Wielkiej Wojnie. Jeżeli chcielibyście Państwo sięgnąć po rzeczone opracowanie, które powstało dzięki niebywałemu zaangażowaniu pani burmistrz Pucka Hanny Pruchniewskiej w otoczeniu cywilnych historyków, gdyż opracowania, które napłynęły do nas ze środowiska wojskowego, bądź miały swoje wady, bądź też zamieściliśmy je na przykładzie wykładowcy Lotniczej Akademii Wojskowej, z pewnością trzymając tą księgę w rękach, bądź mając u siebie w domu na półce, otrzymacie Państwo kompendium wydarzeń, które związane są nie tylko z Zatoką Pucką, ale również z historią miasta, które obchodzi swoje urodziny, jak i z dziejami formacji, która na chwilę obecną nie stosuje nad Bałtykiem hydroplanów, a samoloty bazujące w bazach lądowych, bądź też śmigłowce, które mają swój wyjątkowy, również okrągły jubileusz. 100 lat polskiego lotnictwa morskiego, 100 lat bytności polskiej nad Bałtykiem, 100 lat, które minęło od czasów, kiedy odbyły się puckie zaślubiny, 100 lat ze spojrzeniem na biografie ludzkie, 100 lat ze spojrzeniem na biogramy słynnych lotników morskich, 100 lat ze spojrzeniem na technikę lotniczą, 100 lat ze spojrzeniem na świat, w którym hydroplan znajduje się w tle. Jeżeli zatem chcecie Państwo, księgarnia w Pucku przy ulicy Gdańskiej oferuje w sprzedaży rzeczone opracowanie, natomiast w przypadku sięgnięcia i zwrotu Biblioteki Publiczna w Pucku oraz w Szkole Podstawowej z pewnością każdemu z Państwa, kto zapyta, dostarczy Morskie Skrzydła Polski pod redakcją profesora Stanisława Januszewskiego oraz mówiącego te słowa. Na południu trzymamy się takiej prostej tezy. Kany co, kiedy co, abo co, to my są. I trzymając się tejżeż tezy, stworzyliśmy to opracowanie.